Witajcie moi kochani, dzisiaj robimy przegląd cen chryzantem. Ja tu ich mam kilka. Z uwagi na to, że bardzo lubię chryzantemy i stwierdziłam, że jak przekwitną, to ja je wsadzę w ogród. No i cenowo, jak to nam się kształtuje. Taka oto chryzantema, ona nie jest idealna, że tak powiem, taka okrąglutka, uprawiana przez panią. W sumie taka troszkę dwukolorowa. Tu jest taki jakby róż, a tu biały. Cena piętnaście złotych. Ta obok też nie jest taka idealna, ale jest bardzo ładna moim zdaniem. Cena również piętnaście złotych. Tutaj ta, aha, i te zostały kupione na targu. Tutaj też ta z targu, ale od innej pani. On, jej się już troszkę dostało, bo były przymrozki, ale ona się przedtem prezentowała dużo lepiej. Cena dwadzieścia pięć złotych. I tutaj te dwie, bardzo ładne. No takie idealne w sumie i na ozdobę, czy na cmentarz. E, cena trzydzieści złotych. Te będą śliczne, bo tutaj jak rozwiną kwiatuszki, będą w środku jeszcze takie żółciutkie, czyli trzydzieści, po trzydzieści te dwie, dwadzieścia pięć i piętnaście. Dajcie znać, jak u Was z cenami, kochani.